Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku odblokujemy sobie moją ostatnią legendę. Jak możecie zauważyć, tutaj mam właśnie oto tą legendę, czyli oczywiście Meg, do której mi brakuje właśnie 55 kredytów, tylko 55 kredytów, ale jeszcze przed tym chciałem was zachęcić do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz subika z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Polecam też wpadać do klubu Matti Team, wstęp jest od 15 tysięcy, a my już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. Ok, więc chyba myślę, że sobie odbierzemy po prostu z karnetu te kredyty. No i zaczynamy. Uwaga, kredyty odebrane. I mam, jest moja ostatnia legenda. 7 na 7 legendarnych zadymiarzy. Ostatnia legenda. I właśnie brakuje mi jeszcze ostatniej postaci chromatycznej, czyli właśnie Willow, nowej postaci nie chromatycznej, tylko mitycznej. Więc dlatego daję sobie punkty mocy do Willow. Znaczy nie punkty mocy, tylko kredyty do Willow. No i jak możecie zauważyć, raczej nie uda mi się jej odblokować, ale i tak sobie oczywiście kredyciki weźmiemy, wszystko sobie tu weźmiemy, gemy przydadzą się, monetki, kredyty chromatyczne, punkty mocy, monety, kredyty, punkty mocy i monety. Jeszcze mamy tutaj w Alei Pucharków, więc sobie też to odbierzemy. 25 kredytów i punkty mocy. Okej, ale jeszcze jedną rzecz, którą chciałem zrobić, właśnie dzisiaj zrobimy, czyli kupimy sobie właśnie tutaj w sklepie Gold Mecha Bo. Tak jest, tego skina właśnie sobie kupię w końcu. Mam, jak możecie zobaczyć, ponad 78 tysięcy Star Pointsów. I właśnie dlaczego go kupuję? Ponieważ jak może już wiecie, Star Points zostaną usunięte i zastąpione nową walutą. Więc właśnie chciałbym sobie go kupić za te Star Pointsy, ponieważ nie będzie się go dało zdobyć właśnie za tą nową walutę, tylko chyba za gemy. Więc właśnie postanowiłem, że go kupię za Star Pointsy, ponieważ mam ich całkiem dużo, a resztę Star Pointsy po prostu sobie zostawię, aby po prostu zostały mi wymienione na tą nową walutę właśnie. Ok, i właśnie 3, 2, 1 i kupujemy. Ok, jest Golden Habo w końcu. To jest mój drugi skin za 50 tysięcy Star Pointsów i dostałem jeszcze emotkę do niego. Nice, spoko jest ta emotka. Ok. I zobaczmy, jak on się prezentuje, bo jak może już wiecie, to mam też Gold Mecha Kruka właśnie. I teraz mam też Gold Mecha Bo. Gdzie on jest? Dobra, tutaj jest Gold Mecha, znaczy Bo. I uwaga, mam właśnie też tego jasnego Bo. Jasnego Mecha Bo. I teraz mam tutaj właśnie Gold Mecha Bo. Dobra. I sobie ustawmy może tutaj, zamiast tej emotki. Ok, więc przyszła pora teraz przetestować naszą nową postać, czyli Meg. Oczywiście ją sobie ulepszymy, bo czemu nie? W ogóle po tej aktualizacji Meg dostanie właśnie, o, możemy sobie nawet kupić gadżet do niej. Okej, kupiłem sobie właśnie ten gadżet. No i zaczynamy naszą pierwszą grę, naszą nową legendą. No i wracając do tego, co przedtem mówiłem, to właśnie Meg po aktualizacji będzie po prostu zaczynać grę jako właśnie ten jej robot, więc to jest mega spoko i po prostu jak się zabije tego robota, to się zamienia właśnie w tą normalną Meg, jaką jest właśnie teraz. Dobra, tutaj mamy jeszcze Colette. I oczywiście może się z powrotem zamienić w mecha. Dobra, ale ja się teraz zamieniam w mecha. Dobra, nice. Tą koletkę musimy sobie pokonać i z ulta dostała. Ej, ten ult jest naprawdę mocny. Ten ult jest naprawdę spoko i to jest fajne, że on się sam ładuje. Możemy nawet sobie na te skrzynki użyć i jo, 4000 ult bije, to jest naprawdę mega mocny ult. No i te skrzynki sobie rozwalmy. Użyjmy sobie gadżetu może. Przyda się w sumie. Okej, już mamy wielkie starcie. I uwaga, rozwalamy te dwie skrzynki. O nie, a ja się uleczę. W sumie zapomniałem, że ja i tak nie zginę, jak mnie zabiję, tylko zamienię się właśnie w tą Meg, tą normalną, ale wygrałem, więc nice. Okej, pierwsze miejsce i oczywiście druga ranga na naszej nowej postaci. Ustawmy sobie tutaj jeszcze właśnie Meg naszą, gdzie ona jest. Tutaj, dobra. I mamy oczywiście ustawioną Meg. Zagrajmy sobie jeszcze drugą grę, ponieważ tamta trochę szybko nam poszła, więc drugą warto zagrać. Zaczynamy, rozwalamy sobie pierwszą skrzynkę. Ogólnie ta Meg, ta właśnie normalna, nie ten jej bot, to bije tak trochę słabo, ale ten bot naprawdę jest kozacki, ponieważ on bije mega mocno i ma mega mocnego ulta, jak już mówiłem. O nie. Tutaj, o dobra, już bym zginął, ale się zamieniam właśnie w mecha i idę na niego. Dobra, tutaj Serb gdzieś się chowa, no i niestety, niestety zginął. Widzę, że dwa Power Cubes leżą, tak po prostu, nie wiem, dziwne, ale ja sobie w sumie wezmę, no bo czemu nie? O, a dobra, to jest ult Jessie tylko. Już myślałem, że ktoś tu kampił na te Power Cubesy, ale tu widzę, że ktoś siedzi. Dobra, sobie może użyję. O właśnie, o tym tak myślałem, że będę miał 16 HP. Właśnie to jest najgorsze, ale no w sumie to jakby się rodziła właśnie z całym HP, trochę by było za OP według mnie. Dobra, zamieniamy się w mecha i lecimy. Dobra, pokonana Bonnie. I top trzymamy. Tu mamy jakiegoś Gale'a i z ulta, dobra, jak dostał. Za 5000 dostał, nice. I 10 Power Cubesów mamy. No i kolejnego ulta. Ten ult się właśnie mega szybko ładuje, to jest mega fajne. Dobra, może sobie użyjemy gadżetu. O, widzę tutaj Bustera jakiegoś. I dostanie z ulta, ale dostał. Ej nie, no ta postać jest mega kozacka. Okej, i mamy też karnet. Jak możecie zauważyć, otwieramy, zobaczymy, co tutaj będzie. O, 10 gemów. Nice, nice. Pomyślałem też, że warto przetestować naszego nowego skina, czyli Gold Mecha Bo, który jest naprawdę mega kozackim skinem. Naprawdę mega się prezentuje i chyba jest jednym z lepszych skinów do Bo, naprawdę. Dobra. O, tutaj chyba pokonamy tą Emz, chociaż trochę uciekło nam coś, więc jednak jej chyba nie pokonamy. Ale tu myślę, że zaraz... O, dostała 3 strzały. No i uciekła niestety. Może podładujmy sobie ulta. Myślę, że to jest dobry pomysł. A dobra, zapomniałem, że to już ulta nie ładuje. O, no nie. Nie wiem, czemu oni to zmienili, tak szczerze. To było git. No niestety, niestety. Niestety. To już naszemu Bo nie podładuje ulta. Dobra, tutaj widzę jakiegoś tutaj RT. Ej, ten skin do RT jest naprawdę kozacki.
I napiszcie, co o nim sądzicie, bo według mnie jest naprawdę mega git. I on tutaj nas mega mocno obił, ale jakoś nie zginęliśmy. Ło, co ten Ralph zrobi tutaj? Ale jakieś pociski odbija. Niezły, niezły. O, rzucę ulta na środek. Tak, to będzie dobry pomysł. Dobra, może wejdzie. Może zaraz wejdzie w tego ulta. Dobra, musi do góry tylko iść. I czy dostanie? Ajajajaj. Ej, no nie, no nie, że to zrobił tak szczerze. Uciekł od moich pocisków, ale tu chyba się nie schowa. No i jest ta Ems co na początku. Ale ona chyba nie wie o tych minach, więc może tutaj wejdzie. Zobaczymy. Zobaczymy. No dawaj, dawaj. No dawaj, dobra, weszła. Nice. Rzucam drugie. Ale chyba mogę zginąć. Chociaż jeszcze nie wiadomo. No i zginąłem niestety. Okej, a więc to tyle w tym filmie. Wam bardzo dziękuję za obejrzenie właśnie tego materiału. Jeżeli wam się odcineczek spodobał, nie zapomnijcie zostawić tutaj łapki w górę oraz subka z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Koniecznie też napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o usunięciu Star Pointsów. Polecam też wpadać do klubu Matti Team, tam jest od 15 tysięcy, a ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie.